Dla, jeszcze chciałbym tak szybko zrobić ten filmik. Mianowicie dla tych, co nie wiedzą, czy uda mi się przejść te wyzwanie, oczywiście nie. Ale tak, zrobiłem tutaj dwa winy, bo wiecie, powiem wam szczerze, w tym sekret. Wyzwania na duelu są łatwiejsze, kiedy ma się mniejsze puchy. Dlatego po prostu, że no, na, na, żadnych kon, na żadnym koncie nie grałem. Ani na pierwszym, ani na drugim. Mianowicie na drugim miałem troszkę w sumie, widzowie, lepiej. Bo dlatego po prostu, że miałem sześć winów. Bo mi trochę lepiej szło. I w sumie wiecie, kochani, te pucharki, które wam się zaznaczają, to jest bug. Bo po pierwsze nic nie tracicie, a po drugie no nic też nawet nie zdobywacie, więc to jest jedyny bug, dlaczego te pucharki są. Nawet na brawlerach mi zostały, pomimo że myślałem, że będzie to tryb, w którym będą puchy. I to jest szczerze, widzowie, bug. To jest, widzowie, bug na tym challenge'u. Nawet widziałem, że mojemu byczkowi MinePro też nic nie dało. Jak wiecie. Choć pomimo, że troszeczkę ostatnio wbijał, to widać, że tu nie do końca. Więc szczerze mówiąc, ten challenge, który każdy robił, niektórzy wygrali, tak jak on, a ja przegrałem, to on nie daje żadnych puch, każdy win. Choć pomimo wygląda to, jakby był minus albo plus. Po prostu taki prank od twórców.